Siema, cześć, z tej strony Szczur. Serdecznie Cię witam na moim kanale w trzecim odcinku krótkiego poradnika do Dead by Daylight Dubu Dubu, a w dzisiejszym odcinku poruszymy temat wszystkich statusów dostępnych w Dubudu. Myślę, że to jest taka ważna rzecz, zwłaszcza dla początkującego gracza, żeby znać te wszystkie statusy, efekty. No i jeśli ten odcinek Ci się spodoba, no to zachęcam Cię do tego, żebyś zostawił łapkę w górę. Możesz skomentować i coś napisać od siebie. A tyle tytułem wstępu. Myślę, że już możemy przejść do odcinka. Zapraszam. Efekty statusu, jak widzicie, to stany, które mogą zostać nałożone na gracza i są one podzielone na dwa kolory. Kolor żółty to jest wzmocnienie, czyli coś pozytywnego dla nas. Kolor czerwony to osłabienie, czyli musimy zwracać uwagę na to, co to może być i uważać. Statusy to tak naprawdę system informacyjny w D B D i dzisiaj, żeby Wam to przedstawić, będę korzystał z Dead by Daylight Wiki zamiast bezpośrednio z gry, dlatego że mi się wydaje, że będzie to o wiele płynniejsze i łatwiejsze do zrozumienia, jeśli Wam to pokażę tutaj na, na tej stronce, więc przejdźmy już do poszczególnych efektów statusu. Oślepienie, bardzo popularne, popularny status, zmniejsza zdolność odczytywania aur przez ocalałych. Możemy go zyskać choćby wchodząc do szafki albo poprzez różne dodatki, które tutaj widzicie, wzięte przez killera. Tą umie-, to, ten stan wywołują także umiejętności jak knockout od Nemesisa czy klątwa, ale tutaj moim zdaniem jest błąd, bo nie pożeracz nadziei, a oślepienie powoduje trzecia pieczęć. Okaleczenie to jest stan, w którym jesteśmy ciężko ranni i nie możemy się wyleczyć ze stanu krytycznego. Jak widzicie, powodują to dodatki Buby i Legiona, a także kilka umiejętności jak wybawienie, czyli samemu zdejmujemy się z haka, czy bez biadolenia, czyli perka od Davida. Przez cały mecz nie możemy się wyleczyć. Po prostu okaleczenie jest to efekt, który działa przez pewien czas, tylko w przypadku bezbiadolenia trwa on całą grę. Przekleństwo jest to efekt, na który trzeba zwrócić bardzo, bardzo, bardzo uwagę. Dlaczego? Dlatego, że przeważnie ten efekt jest związany z bardzo, z bardzo silną klątwą. Klątwy są bardzo potężnymi narzędziami w rękach killerów. Na szczęście jest na to kontra, czyli po prostu jeśli ta ikonka pojawi Wam się po, w prawym rogu, czy nawet nie w rogu, czyli po prawej stronie ekranu, musicie bardzo uważać, bo to znaczy, że jakaś klątwa jest aktywna i jesteście e, przez nią nie, nie, nie tyle narażeni, ale zagrożeni, bo to może być różna klątwa, możecie być przez nią oślepieni, możecie mieć e, niszczone geny, albo możecie być właśnie narażeni. Więc jeśli widzicie tą ikonkę, skończcie to, co robicie i zacznijcie szukać przeklętego totemu. Jedynym takim plusem z tego totemu jest strażnik duszy, który pozwoli ci wstać za każdym razem, kiedy działa na ciebie klątwa, ale jak wiecie, killerzy szybko podnoszą, więc rzadko dosyć będziecie korzystać moim zdaniem z tego strażnika duszy, więc lepiej klątwę zniszczyć i po prostu odetchnąć z ulgą. Głęboka rana powoduje, że jesteśmy ciężko ranni i zbliżamy się do tego, żeby zaraz paść. Jesteśmy blisko stanu agonii. Jak ten efekt się pojawia? W momencie, kiedy surf na przykład cię zdejmuje z haka, dostaje życie na kredyt i killer jest na ciebie sfokusowany i cię uderzy, no to w tym momencie nie padasz, no bo masz życie na kredyt, ale zyskujesz tą głęboką ranę, z której pierwszej, pierw musisz się wyleczyć, żeby później móc się uleczyć całkowicie. Powodują to też moce dzikie, dziki szał od Legiona, a także wybawca od Czarnoksiężnika. <laughs> Oczywiście to jest Deathslinger, ale ja go nazywam Czarnoksiężnik. Wytrzymałość to jeden z niewielu efektów pozytywnych, jaki możemy zyskać. Wytrzymałość da, dają nam zegarek, ludzki zapał. Jeśli przyjmiemy trzy hity obronne podczas meczu, to czwarty, który by nas powalił, da nam niewrażliwość na pewien czas i strażnik duszy, czyli jeśli ktoś nas podnosi z ziemi albo sami się podniesiemy, no to też zyskujemy taki kredyt na chwilę. I to daje nam wytrzymałość, czyli po prostu możliwość przyjęcia dodatkowego ciosu. Wyczerpanie to efekt, z którym będziecie mieć bardzo często do czynienia, dlatego że w meczu prawie za każdym razem bierze się chociaż jedną perkę, która powoduje to wyczerpanie. I to wyczerpanie sprawia to, że no nie będziecie mogli używać tych, jak widzicie, umiejętności. Jeśli macie to wyczerpanie oczywiście nałożone na siebie, także użycie tych umiejętności powoduje ten efekt wyczerpania. A żeby ten efekt zredukować, nie możemy biegać. On się tylko odnawia podczas chodzenia. Też pewne dodatki od killerów, jak widzicie, powodują ten efekt, więc jeśli na przykład zostaniecie którymś z tych dodatków dotknięci, no to możecie dojść do takiej sytuacji, że nie będziecie mogli skorzystać ze swoich perków egzostowych. Będziecie mieć praktycznie bardzo często z tym do czynienia, więc zwracajcie uwagę na to, czy to serduszko macie po prawej stronie ekranu, czy nie, bo może to zaważyć o waszym, po prostu o waszych losach. Efekt narażony, czyli efekt kryjcie się <laughs> albo ratuj się kto może. To efekt, który po prostu sprawia, że mm, jesteśmy narażeni na bardzo, bardzo duże niebezpieczeństwo i możemy być powaleni na hita, więc uważajcie, jeśli taka czaszka pojawi wam się w prawym rogu ekranu, to znaczy, że jesteście zagrożeni. Powodują to czerwone dodatki, jak widzicie, umiejętności, Klątwy, dokonaj wyboru, uraza, oczarowanie, żelazna dziewica, więc jest tych, jest tych możliwości, żeby to narażenie zyskać sporo. No i także dwóch killerów bardzo często będzie korzystało z narażenia. Stalkerzy nasi kochani, czyli Michael Myers i Ghostface. Pośpiech to drugi efekt, który jest dla nas dosyć przyjemny, bo dzięki niemu po prostu poruszamy się szybciej i pośpiech zyskujemy dzięki danym umiejętnościom. Jak widzicie, killer na przykład może ten pośpiech zdobyć dzięki pożeraczowi nadziei i nikt nie uniknie śmierci, czyli Noedowi, a my możemy zdobyć właśnie przez te poszczególne perki, które tutaj widzicie. Daje nam chwilowy speed na jakiś określony czas. Krwawienie to efekt, który sprawia, że jesteśmy łatwiejsi do zlokalizowania przez to, że zostawiamy większe ślady krwi. Najczęściej będziemy zostawiać te ślady krwi poprzez niechlujnego rzeźnika. Jesteśmy o tym poinformowani, czyli na przykład jeśli killer nas uderzy, to jeśli posiada w swoim buildzie niechlujnego rzeźnika, to pojawi nam się w prawym górnym rogu to, że no, ten efekt na nas działa i wtedy zostawiamy większe ślady krwi i jesteśmy o wiele, o wiele łatwiejsi do śledzenia. Więc z tego efektu najlepiej się szybko wyleczyć, żebyśmy nie zostawiali aż tak dużych śladów. Skrępowany jest to efekt, który zmniejsza bazową prędkość poruszania się postaci i najczęściej będziemy mieć z nim wiele wspólnego, jeśli będziemy grać przeciwko klaunowi, bo on ma swoje te miksturki, którymi jak rzuci, no to, no to zdecydowanie mocno nas spowolni na pewien czas. Jak widzicie, tutaj jeszcze łowczyni i wiedźma też mają w swoim arsenale taką możliwość spowolnienia, więc jeśli jesteśmy skrępowani, no to uważajmy, bo killer może nas o wiele, o wiele szybciej dojść. Szaleństwo, czyli efekt związany z kolejnym killerem, czyli doktorkiem. Po prostu jeśli mamy ten mózg po prawej stronie, no to wiadomo, że doktorek jest w grze i nasza poczytalność będzie słabnąć. No, jak pozbyć się tego efektu? Tego efektu się nie pozbędziemy przez całą grę. Możemy jedynie się go ograniczać poprzez wybudzanie się z tego szału. Unieruchomiony to efekt, który jest nakładany tylko i wyłącznie przez jednego killera i jest to, są to bliźnięta, a bezpośrednio już przez jednego z bliźniaków, czyli Wiktorka. Jeśli Wiktorek na nas jest, no to automatycznie jesteśmy unieruchomieni i przez to nie możemy wykonywać danych czynności. Jak widzicie, tutaj te czynności są wypisane. Żeby pozbyć się tego efektu, no to musimy Wiktorka z siebie zrzucić i rozwalić go o ziemię. Zmasakrowany to efekt, który będziemy, z którym najczęściej będziemy mieć do czynienia podczas gdy killer nas uderzy i będzie miał aktywowaną perkę Niechlujny Rzeźnik. Ten efekt powoduje to, że po prostu do pełni wyleczenia będziemy potrzebowali troszeczkę więcej czasu, a efekt ten zostanie usunięty w momencie dopiero, kiedy będziemy całkowicie, całkowicie wyleczeni. Nieświadomy to status, który powoduje, że nie jesteśmy w stanie określić miejsca pobytu zabójcy. To znaczy, że nie widzimy jego zasięgu terroru, czyli tej czerwonej poświaty, ani nie słyszymy bicia serca w jego, w jego terrorze, więc musimy wtedy, jeśli jesteśmy nieświadomi, bardzo, bardzo, bardzo uważać, bo killer może nas zaskoczyć. Niewykrywalny to jeden z tych statusów, który daje po dupie, dlatego że jest ulubieńcem jednego z killerów, naszego Bubusia kochanego. Jak widzicie tutaj podstępność, Insidious, no to jest typowy buba z piwnicy. No ten efekt niewykrywalny można uzyskać poprzez dodatki, poprzez umiejętności, poprzez właśnie moce i będzie on wyłączał zasięg terroru, wyłączał czerwoną poświatę, blokuje odczytywanie aur, no i ogólnie będziemy mieli problem z lokaliz- ze zlokalizowaniem zabójcy, więc uważajcie, jeśli, żeby nie nabrać się czasem na tą sztuczkę związaną z niewykrywalnością u killera. Dobra, to myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o wszystkie efekty i statusy w Dubudubu. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę rozjaśniłem, na czym to polega i pamiętajcie, żeby zwracać uwagę po prostu na te ikonki i na statusy, w jakim aktualnie przebywacie, dlatego że no to pozwoli Wam w lepszym rozwijaniu się i w lepszym graniu, a także no spowoduje to, że będziecie bardziej troszeczkę ogarniać, co aktualnie się w grze dzieje. Te statusy macie dostępne po prawej stronie ekranu przeważnie, no więc gdzieś tam co jakiś czas warto sobie kuknąć, no bo jak widzicie dużo dodatków powoduje ten status, więc czasem możecie nawet nieświadomie być pod wpływem wyczerpania, więc to serduszko Wam się pojawi, więc zwracajcie na to uwagę. No i co, będę kończył. Dzięki za to, że wytrzymaliście do końca, że udało Wam się całego odcinka wysłuchać. Jeśli macie ochotę, no to zostawcie jakiś komentarz, podzielcie się swoją opinią. Ja już dzisiaj zapraszam Was na kolejną część z krótkiego poradnika. No i co, kończę. Trzymajcie się, na razie, cześć.